Siema, z tej strony śLePy, a to jest początek serii na moim kanale The Binding of Isaac Wrath of the Lamb. Dzisiaj, jako iż jest to pierwszy odcinek, zagramy sobie standardowo Isaaciem. Miłego oglądania. Myślę, że coś wam wytłumaczę o tej grze, nie wiem. Jako że już dawno w nią nie grałem, to trochę mogę lamić. Ale ostatnio postanowiłem do niej wrócić, więc... Treasure Room. O Boże, to nie jest dobry item. Wezmę go, żeby już mi się nigdy nie pokazał w tej rozgrywce. Tyle pieniędzy. W sumie... Sztuczka taka. Jak wychodzimy z pokoju i zostawiamy bombę, to jak wyjdziemy, ona ma większy rozbrysk. Albo w ogóle nie wybucha. Tak jak ta. A, głupi jestem. Przecież mam detonator i bomby wybuchają, jak kliknę spację. Czyli wejdźmy. Spacja. A. No, zdecydowanie to już jest lepsze od tego. Ten item pozwala nam bez pokonywania bossa przejść poziom niżej. Także po prostu idziemy na bossa. Ech. Gemini. Łatwy boss moim zdaniem. Zdecydowanie trudniejszy moim zdaniem jest ten płód, jak już się oderwie od tego hopka. Ten się zdecydowanie męczy. No właśnie, o tym mówiłem. Oj, oj, oj. I tak to chciałem. No i... No właśnie, no i właśnie. Nie lubię tego, bo strzały go... O, pentagram. Damage up. Całkiem przyjemnie.
Cellar 2. O nie, nie lubię tych. Strasznie nie lubię tych potworków. To są pająki, ale jakoś za nimi nie przepadam. Dobra. O nie, o nie, o nie, nie. Fuck. Jednego nie udało mi się uniknąć, niestety. Potrzebowałbym klucza, ponieważ jest tu treasure room, a chciałbym jeszcze do niego wejść. O, jestem głupi. Straciłem Soul Hearta. Karta Tarota, The Emperor. Przenosi nas do pokoju z bossem. A, skrzynka to nie worth it zbytnio. O, ciekawe. Pomieszczenie. Kurde. Nie pluj pająkami. Giń. Dobrze. No i nie mam klucza, także trzeba to przeszukać. Wysadzę to. Pills. Czemu nie? Speed up. Kurde, kupię ognisko. Jeśli nie wiedzieliście, to czerwone ogniska strzelają do was. Ale no, tak nie zawsze. Łatwy pokój. Przydałoby się znaleźć jakiś klucz jeszcze. No, to niestety. Może jak wejdziemy jeszcze tu, to wygramy jakiś... O, już jest zamknięte. Właściwie nigdy nie ogarniam tego pokoju. Czy jak się przejdzie już wszystkie pokoje na danym poziomie, to już nie można wejść. A to jest jeden z czterech jeźdźców apokalipsy. Stosunkowo chyba najłatwiejszy. Nie. Mucho.
Ale chyba jeśli szarżuję, bo jak wypuszcza te muchy, to trochę nie fajnie. O, i jest Devil Room. Pakt i książka. Nie. Nie, dlatego, że mam tylko 3 pojemniki na serce, więc nie opłaca mi się to. Nie, o! Cube of Meat. Uwielbiam cię. Bardzo dobry przedmiot. O kurde, ile pająków. Ojo. Nie lubię w tej grze pająków, bo są bardzo upierdliwe. No giń, śmieciu. A, dobra. Czyżby znowu nie miał klucza? Oj, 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 oj. Za dużo tych pająków. Kurde. Oj, oj, o, dobrze. Tu zaraz będziemy szukać Secret Roomu. Kurde, główki Grida. Nie lubię. A, no i właśnie. A, kozi róg. No. No i właśnie widać, jak lamie. Nie umiem głupich główek Grida pokonać. Nie. Nie zginę na Grida. Straciłem już trochę hajsu, ale ważniejsze jest przeżyć. A, dobrze. Pills. Jak to będzie... Balls of Steel. Nice. Postawię tu bombę. O. Nice, dobrze. Anvil. Najłatwiejszy chyba z mini bossów.
Byleby nie namnożyło się dużo tych główek, bo już nie ogarnia później z tymi manewrami. O. Czasem się będę mniej odzywał, bo trzeba się trochę skupić. Ja jeszcze nie potrafię tak gadać i grać. I myślę, że w serii wam się spodoba. Bo jest jak to moja jedna z ulubionych gier. Więc miło byłoby, jakby ktoś to obejrzał. Jak w to lamię. Dobrze, teraz klucz. Klucz. Nie mam klucza. Ale mam secret. Dużo pieniędzy. Przydajeby się nawet dwa klucze. Bo jeśli nie treasure room, to też potrzebuję wejść do sklepiku. O nie, tylko nie wy. Dobra, <laughs> nauczyłem się. Przypomniało mi się, jak trzeba na nich grać. Dobra, to akurat było głupie, ale co tam. Boże, ci przeciwnicy są tak wkurzający. Można z nimi walczyć naprawdę długo. O, dobra. No nie. Uciekaj. Dobra. Jest klucz, jest treasure room i jest diabełek. A to jest jeden z grzybków. Daje nam fire rate up. Uuu, naprawdę szybko teraz strzelamy i nas pomniejszył. Nice. Razem z pentagramem będzie to ciekawie działać. Bo zwykle jak mam podejście pod speed attack, to nie mam damage'a. A tym razem miałem jakiegoś damage upa. O, serduszko, bardzo ładnie. Irytujący przeciwnik. Byleby nie zapędzić się przy nim w róg. Ale z tym fire ratio to jest naprawdę nieźle. O kurde. Dobra, to zlamiłem akurat, przyznam się. Dobrze jest. Dobrze.
O kurde, dobra. Fail. Misclick. Tears up i karta. Well of Fortune. To może być spoko. Dobra. Chwilę tutaj potracę pieniędzy, żeby zdobyć przynajmniej klucz. Zejdę do 10. A jak nic nie będzie, to wysadzę. Serce. Super. No kurde. No Isaac, dajesz. No nie. Klucz. Śmieciu. Dobra, gin. Ręka. Nie pamiętam dokładnie, co ona dawała, ale podobno jest dobra. Katakumbstwa. No dobra. Z tym Fire Ratio będzie szybko, myślę. Czyścić te pokoiki teraz. Pills? Nieodkryty. Range up. Bardzo pozytywnie. O nie. Dobra. Ty gin. Gin, gin, gin. O, jaki fart. Chyba go zabiłem z O nie, tego trinketa nie biorę. To jest najgorszy trinket w grze, moim zdaniem. Bo gdy mamy pół serduszka, przenosi nas na pokój początkowy. Także może no to nam po prostu przegrać grę. No i znowu nie mam klucza. Kurde. Za dużo tego spamu, panowie. Nie. Wolę zniszczyć tych, co pająków tworzą. No właśnie. Bałem się tego spamu. O, dobrze. No ja jednak bym chciał klucz. No nie, będę musiał go wziąć. Jest na środku. O kurde. Nie, dobrze. Myślę, że z tym podejściem nawet by mi się udało pokonać matkę. Jej serce oczywiście. O kurde, nie. Najbardziej znienawidzone chyba potworki w tej grze.
Nie. Kurde, wlazłem w kolce, jestem głupi. Napiszcie, jestem słaby. Dawno nie grałem w tę grę. Pół serduszka. O, dwie złote kupy. Kurde. Dlatego nie lubię tych cieciów. No, w tym podejściu mam straszny pech dla kluczy. 23 hajsu. No nie, i powiedziałem o hajsie, przyszły gridy. Super. Odejdźcie, zostawcie mój hajs. Nie. I znowu na nich tracę najwięcej życia. Dlaczego? Dwie bomby. Ech. O, Arcade Room! Dobra, to mnie może uratować w pewien sposób. Dobrze. O, jest i klucz. Także, a i tak wolę Arcade Room. Maszyna do trinketów. To jej nie ruszam. Nie. Akurat tego potrzebowałem. Że jeśli was nudzą Arcade Roomy, możecie o tym napisać w komentarzach, to będę starał się wycinać te fragmenty. Ale jak ktoś lubi oglądać, to czemu nie? No, Żydku, daj mi coś wygrać. Tak. Klucz. Bardzo proszę, bardzo proszę. Ładnie proszę. Głupi śmieciu. Dlaczego? Przecież ładnie prosiłem. No. Ile masz tych much? Nie lubię grać Isaaciem z tego powodu, że on nie ma szczęścia w arcade roomach, a to jest jedna z moich ulubionych części w Isaacu. No nie! Dlaczego mi to robisz? Daj mi... Bomby mam. No i troll bombą. Tak, daj serduszko, daj serduszko. No śmieciu wredny. Wysadzę cię. Co z tego, że nie będę miał szans na Angel Room. Wysadzę cię. Pretty Flya, możesz dać. Znaczy to jest Fly Love. No nie! Dobrze, daj serduszko, daj serduszko, nie bądź ham. No. Co za głupi śmieć. Kliknę to. No nie, a pewnie było w tamtym. A ja jestem głupi.
Do 5. Do 5. Głupi śmieć. Tu. Nie. Nie lubię nie wygrywać. Z tym małym śmieciem. Dobra, daj jeszcze serduszko, proszę. Dobra, idę stąd. Może jeszcze to wygram. Dobra. Zwijam się, nara. Także do Treasure Rooma, myślę. O. No. No i hajs mi się podoba. Czemu nie? O, czemu tego nie zebrałem? Dobra. Super Secret Room raczej chyba nie znajdę, więc szkoda mi tych 5 bomb. Dobra, to jak będę tu przechodził, to po prostu zamienię. O! To tu było całe serduszko, trochę straciłem. Attack fly. O! Nice. Niezła obrona. Dobra, także na bossa myślę. Tu już pozamykane. Do sklepiku nie mam klucza. A i tak chyba bym nic nie kupił, bo mam tylko 13 centów. No nie tu. A. Dobra. Idziemy. O nie, ja go nie lubię. Naprawdę go nie lubię. Strasznie monotonna walka. Jeśli nie mamy jakichś damage upów. A ja chyba nie mam jakiegoś super dobrego tego ataku. Ale nie no, schodzi w sumie. O, to jest irytujące w tym bossie, że jego można bić tylko w ten jego odwłok, czy jak to się nazywa. W przeciwieństwie do jego, nie wiem, klona Chuba chyba, który jest moim zdaniem łatwy. Spawnuje te takie robaczki, które rzucają się na nas zębami. O, dobra, zmienił już tryb. Teraz będzie latał po ukosie. Moim zdaniem jest to bardziej irytujące. No nie, i sparzyłem się o kupę. Kurde. Niedobra kupa. Dobrze, ginie. O, HP up.
Także kolejny poziom The Deeps. Jedynka. Góra. Moim zdaniem. No serio, gridy mnie dzisiaj kochają w tej rozgrywce. Dobra. Udało się bez straty życia, ale to jest chyba zasługa Cube of Meat. Boże. Nie bądź taki gridzie. Proszę. Śmieciu. Nie! Jaki spamer wredny. Uff, dobrze. Pół serduszko, na szczęście. Ja potrafię dużo więcej znając siebie. Kurde. O! Czyli mamy całe HP. Dobra. Idziemy dalej. O, jest treasure room, ale znowu nie mam klucza. Au. O, 2T. Nice. Range up. A tamto to odkryłem? Nie. Kurde, lockdown. Ale w sumie można sobie zjechać lockdown na maksa. To chyba zamraża albo spowalnia wrogów. Tak mi się wydaje, bo jest też stanik mamy, który chyba też właśnie albo spowalnia, albo zamraża. Myli mi się to zwykle. O, dzięki. Kurde, co ja zrobiłem? Ale misklik. Dobra, pokonajmy bossa w takim razie. To zamraża, dobra. Auć. Kurde. Moje skille. Ale też ten boss jest moim zdaniem ciężki. Kurde. Zapomniałem o tym, bo ostatnio grałem z Pipem, a on jest bardzo łatwy. No nie, jeszcze tu zginę. Ślepy, ogarnij się. Kurde, dobra. <laughs> No. Ja jestem słaby, dobra. Dzięki za oglądanie. Jeśli chcecie kolejne odcinki z tej serii, to łapkujcie, subskrybujcie, piszcie komentarze. Dzięki za obejrzenie.